Halo vlog, ta rozmowa tak naprawdę i tak nie odbywa się tak kulturalnie, więc.
Gdzie on jest? Co jest, kurde? Zaraz dostanie po łbie. Ciul, robię włama. <laughs> Działa to?
Siema!
O!
Elo, Damiano.
Aż kurde światło. Musiałem ustawić, bo jest pod słońce stałem.
Chodź, Damiano. Jak tam, Damiano? Trasa?
Elegancko.
Pakuję się, jedziemy i...
No trochę niewidoczny byłeś, bo kurde stałem pod światłem, miałem tak aparat ustawiony, ale nic się nie szkodzi.
Starczy!
Starczy!
Zobaczcie sobie te ciżemki takie białe, fajne.
W poszukiwaniu butów. O.
Ej, masz te mikroporty?
No mam.
To potem się podłącz.
Normalnie cię okabluję.
Ja pierdolę.
Czyń powinność. <laughs>
Dobrze, Damiano, że ta twoja asterka tak pali mniej więcej, k***a, przyzwoicie.
No. Tanken. <laughs> Tako.
Przestań już lać, Ja zbankrutuję kiedyś. Dobrze, że Damian, twoja Astra mało pali, akurat to jest plus.
No.
Jednak są plusy.
Ej, ty masz taniej niż ja, ty.
Jednak są plusy tego, że Audi skasowałem. Jeździmy tanim dieslem, to akurat mniej na paliwo wydam. Spalanie 5 w Audi 10.
No chyba, że będę miał ciężką nogę.
Nie, Damian, nie spieszę nam się dzisiaj.
<laughs>
Idziemy powoli, 72 na autostradzie. O. Ile? Damian, pożycz dwie dychy.
Coś będę miał.
Ale fakturka będzie na Kamilkę.
No. Masz już kosztóweczkę bożą.
Co?
Kosztóweczkę bożą masz już.
Jakie ja miałem nie... Idę zapłacić. Chcesz coś?
No, jakąś kolę zero. Po bożemu.
<laughs>
A to 10 proszę, ale to jest faktura.
O, idzie Kamil. O.
Siema!
Popłacone?
No. Masz kolkę. Złapał ci ten? Mikroport?
Tak, cały czas. Nie, nawet chyba nie zgubiło, jak tak oddali.
Jedziemy na Rossmann, potem jedziemy na
No, dobra, śmigam.
Znajdę się.
<laughs>
Gdzie jest płyn micelarny do makijażu?
Tam, na samym końcu.
A, dziękuję. Bo Damian, teraz twoja kolej.
Co?
Czekaj, chyba gdzieś tu.
No chyba gdzieś tu.
No patrz, Damian, bo tam nie widzę.
Miceralna woda tutaj jakaś jest.
Właśnie.
Płyn miceralny tu jest jakiś.
Gdzie? To?
Tutaj jest, no ale ja się nie znam, kurde, halo.
Babami. Patrz, Damian, szukaj czegoś takiego.
Be Beauty. Masz jakiś płyn miceralny, ale no nie wiem, czy to do tego będzie, no kurde. Nie znam się.
Czekaj, spytam się. Nie musi być ten.
Być ten, tak? A pokaż mi to jeszcze raz. Czy nie ma znaczenia, który, rozumiem, tak?
Byle był... Tak, byle był do makijażu.
Byle do makijażu micelarny.
I micelarny.
Wiesz co, ja uwielbiam go. Tak generalnie w cenie. On też jest płyn micelarny, też do zmywania makijażu.
Ten czy ten?
Ja wolę ten różowy, jest delikatniejszy.
Biorę. Dziękuję ci bardzo, kochana.
<laughs> No, wszystko.
Ile? Ile?
Lecimy dalej, nie?
Do widzenia.
Do widzenia.
No kochani, oczywiście Bagrol z tej strony, takim małym słowem wstępu, bo na początku już sporo ponagrywaliśmy, a takim małym słowem wstępu, kochani, dzisiaj jedziemy na największe rozpoczęcie wakacji w Polsce, do klubu Magnes, które, kochani, nie ma większej imprezy tej nocy w całej Polsce, kochani, przepotężny skład, 40 artystów, 4 sceny, kochani, zobaczycie, jak to wygląda wszystko z naszej strony, od strony kuchni, kochani, jak jedziemy, jak się ogarniamy, jak wchodzimy i jak to wygląda po prostu z naszej strony, kochani. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Do zobaczenia później, siemano.
Przy mikrofonie.
Siemasz, bydlaku. No ale nagrywam cię teraz dla vloga.
To kurwa, ale mnie opluł, kurwa.
Halo.
Cześć, bydlaku.
Cześć, bydlaku.
O której będziecie?
Już jesteśmy.
Jesteście już?
No podłączyliśmy się, idziemy coś zjeść.
Aha, dobra, bo jadę właśnie do was, będę o 20:10.
No za chwilę.
No za chwilę, no jak coś to nagrywam cię teraz, nie na vloga.
Aha, spoko, dobra. Czyli mogę ci powiedzieć, że jesteś zwykłym
Możesz, a ja mogę ci powiedzieć, że jesteście chuj dupę, wam cepem. <laughs>
Dobra, fajnie, tylko pamiętaj, na vlogu po imieniu nie mów.
No, <laughs> no wiem, dlatego się staram powstrzymywać.
No, halo vlog, ta rozmowa tak naprawdę i tak nie odbywa się tak kulturalnie, więc.
<laughs> Dobra, widzimy się za jakiś czas.
Dobra, bye.
Ej, a który macie pokój?
Co?
Który macie pokój?
Co?
Który macie pokój? <laughs> Który macie pokój?
Nie wiem jeszcze, bo nie zebraliśmy, jedziemy na rynek coś zjeść.
Dobra, nara.
Nara.
Ta rozmowa tak naprawdę nie wygląda kulturalnie. Tak jest, tak jest. Jest pierwszy zamieszany. Siemano.
Siema. Co tam, Kamilku?
W porządku, w porządku.
Cześć, Damian.
Siema.
Ej.
Po Bożemu.
Już jest taka ekipa, że zaraz przed.
Co taki?
Dobrze, Audiczka stoi. Chodź zobaczysz tą szybę, kurwa.
Poka tą szybę.
A co?
Kamień mi je. Jechałem.
Uhuhu. No panie, no to masz pan przypał.
Dawaj, Damiano, idziemy.
Same problemy, Damian.
No.
Przecież dzikie byliśmy, nie?
No. No pamiętam, jak tu stali właśnie.
Już tu była taka ekipa, że ja dole, nie? Nie ma windy, kur...
Bo Kamilek to nie jest hotel, co mieliśmy tam, wiesz gdzie.
Platan.
Nie, nie, <laughs> nie lata.
A, ten, w Kaliszu.
No. Jeszcze wyżej chyba.
535. Ue. Słuchaj, z koniec świata. A nie palę fajek.
A ja palę. Najgorzej.
Nie, nieładnie.
Muszę skończyć, no. W końcu.
No, skończ.
Trzeba rzucić.
A few moments later.
A few moments later.
Koniec końców poje pokoje.
Tak? Ja pierdolę, się boję tego.
Agata.
Cześć, Kamil.
Cześć,
Polej po małym.
Pomałem?
No. Pierwszy, ostatni drink był dzisiaj.
To ja wiem.
Nie kłam, nie kłam.
Uj. Ej, kupcie lód, pojedziecie.
To jest takie ciepłe, nie, Kamil, że tego nie wypijesz nawet.
No to kupcie lód.
Jeszcze jedną kolę się trzeba dokupić.
No to jak pojedziecie, to kupicie lód?
Tak.
Tak.
Jak znajdę gdzieś w tym...
Trzymaj stara.
Dziękuję bardzo. Zdróweczko.
Do jutra.
Zdrowie, Damian.
Zdrowie.
Za kierowcę.
Jest, nie jest dobrze, jest dobrze.
A to jest ciepło.
Kurwa, kup mi coś do żarcia.
Co?
A co będziecie jeść?
Nie wiem.
A mały i mieszany.
Co?
Mieszany, mieszany, mały.
Mieszany, mieszany, mały.
Tak.
Mieszane, mieszane.
Ale ten lód trzeba kupić.
Jak to leżało w torbie 100 km około.
Patrz to, Łukaszek.
Ja bym sobie kupiła taki kubek z lodem.
Tu mam ciuszki normalnie.
W żabce, nie? Tam to.
Tutaj wiesz, Nike jak zawsze ciuszki.
Przydaj się później, jak będę do auta chodzić.
I w magnesie ja tam na VIP-ie, na backstage'u jest za darmo, all inclusive. Na szczęście tylko dla mnie, bo ty byś mi wszystko wychlał.
Dobrze, on swoje.
Nie, damy.
2 hours later.
Elo koty, biforek zrobiony.
No.
Lecimy na Magnes Wtórek, kochani, jest godzinka 22:54, lecimy do klubu z kierowcą, zobaczycie sami, co tam się będzie działo. Zobaczycie od kuchni backstage, VIP i wszystko. I widzimy się potem za konsolą Magnes Wtórek. Wielkopolska, do zobaczenia.
Kamil, idziesz?
Ta.
Idziemy, co nie?
Ale będzie kur...
<laughs> Jak będzie na magnesie?
Kamilek fresh, kurwa fresh,
Kreska siedzibam?
koszuleczka fresh, możemy malować, bang!
<laughs>
Pokój.
112.
Bo chcę im zanieść ten. Wiatrak.
To tam, w recepcji.
Kurde.
Im zanieść wiatrak.
Po Bożemu.
Czekaj, Damian, to ten, to otworzy samochód.
Siesz, weź!
Ale to jest wiatrak!
Kurde, czemu ja tego nie nagrałem, ty?
Czekaj. Czekaj.
Co ty mi zdjęcia robisz?
Nie robię, tylko cię chcę nagrać. Tak, o. Dobrze zagrasz?
No, nie wiem. A jak myślisz?
No obiecaj.
No, ja się postaram. A ty jak myślisz?
Myślę, że dobrze, bardzo dobrze.
A będziesz chociaż na moim secie?
Będę.
Na paluszek.
Na paluszek.
No, zmieniony palec, to wtedy jest bardziej tak, wiecie.
Nawet tylko w tym vlogu, jak będziesz montował, to weź kur... w miarę normalnie, bo ja nie chcę jeszcze stracić i ojca, i dziecka, i wszystkiego, kurwa.
I godności. A nie, w sumie to już straciłeś.
Ja kurwa każdy mówię, nie, że ja godność zostawiam w domu przed każdym weekendem.
Idziemy, Kamil?
Proste,
Hehe.
kurwa, Magnes, ja
Jak jest?
Dobrze, zajebiście.
To dobrze.
Mam lód, mam Red Bulla.
Zajebiście dobrze robią mi się
Jest git. Mam dwie flagi do rozdania dzisiaj. Rozdam fanom. Zrobię to dla was.
Dobra, bo Tomek czeka.
Super.
Czekaj.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy, dzisiaj nagrywamy.
Nagrywamy?
Tak.
Nagrywamy vloga dzisiaj.
To jest vlog.
Pozdro, byku.
Ej, vlog jest, pijemy z Bagrolem, chodź napijesz z nami.
Nie piję na razie.
A, na razie, ale później to już...
A co masz? No daj bimberku, kurwa!
Robimy. Nasz bimberek.
Dobra, teraz tak, patrz. Mam tu mikrofon i ty pozdrawiasz teraz w tym momencie normalnie.
Pozdrawiam Bagrola i całą naszą ekipę. Tam stoją.
Super. Tutaj kolega też niech pozdrawia.
Pozdrawiam cały Magnes i ekipę całą.
Dzięki, byku. Widzimy się za konsolą, jak będę grał.
Wiadomo, nie?
Ale masz mordo Tak. Widzę, dzieciak. Dziękuję. Dzięki, byku. Dzięki wielkie. Dzięki, byku.
Dzięki wielkie, mordo. Siema.
Dawaj, byku.
Jak nic, Instagram, relacja. Dobra, dzięki wielkie.
Kreseczka siedzi
Bang!
I wszyscy krzyczą magnes!
Co tam, kochana?
Przyjedź, to ja cię obetnę, mordo, jestem fryzjerką.
Tak?
Ja kucharką ugotuję ci to.
Co tam?
Moment.
Tomek, gdzie?
Uwaga! Poszło!
Dzięki bardzo.
Tutaj, proszę bardzo.
Na klubowej pełno, się pełno, tak jest! Co mam ci powiedzieć, no?
A few moments later.
DJ B B B B B B B B Bagrol.
Ja powiem tylko jedno, dobry wieczór Wielkopolska! Witamy w moim drugim domu, witamy w Magnesie! Bagrol, witam gorąco serdecznie, całą ekipę z Magnesu, witamy cały Bagrol Team, witamy flagi na pokładzie! Seta nagrywamy wideo również Magnes! Tak zaczynamy, czy nie, zróbcie hałas! Kto nie skacze, ten zamula.
I cała wiara! Wielkopolska! Z gorącymi oczywiście dla Demart Media dzisiaj nagrywamy vloga z imprezy. Dla Majkera, dla przyjaciela. Bagrol Teamy są czy nie ma? 3, 2. Cała sala głośno! Jedzie, jedzie! 4, 3, 2. I cała wiara! Z gorącymi oczywiście dla całej Opalenicy, dla Oskara, dla Gabrychy. Dlaczego jest taka cisza w Wielkopolsce, Magnes? Kto nie skacze, ten zamula. 3!
Dziękuję bardzo. Czekaj, tutaj jeszcze do zdjęcia.
Nagrywa.
Nie, ale my pozdrawiamy.
Nagrywamy?
Tak. I teraz tak, patrz. Mam tutaj mikrofon, musisz kogoś pozdrowić.
Ja pozdrawiam mamę, tatę i rodziców, jest zajebiście, nie?
A Bagrola
A całe sysu.
A mnie nie pozdrowili,
Dobra, pozdrawiamy Bagrola, nie? Jak tak prosił, to pozdrawiamy Bagrola, to jest Bagrola Minka. Pozdro, mordo.
Dzięki.